Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Piotrek. Witam was w drugim odcinku Zagrajmy w Diablo dwa Lord of Destruction w trybie hardcore. Małe sprostowanie i przeprosiny za ostatni odcinek, gdyż w ostatnim odcinku zapomniałem, że... Czy opomniałem się dopiero po filmiku, ja, że grałem w, z, na głośnikach, a nie na słuchawkach. I tak niestety mój głos tam się niekiedy tam wiksował z głosem gry.
Miłego dnia.
Nieładnie to wyszło, ale za, za to przepraszam i w drugim odcinku już jest to trochę lepiej. Bo ogólnie teraz powinno być już lepiej. Dobra, co w tym odcinku? W tym odcinku najprawdopodobniej schodzimy już do... Nie, nie schodzimy do, tylko idziemy na kamienne pola. Kurde, ja nie wiem, czemu ta gra cały czas się tak ścina. Może spróbuję sobie opcje graficzne na średnie dać. Rozmy rozmyte cienie wyłączę. Albo włączę. Perspektywę wył wyłączę. O, nie, czekaj. Ta perspektywa jest, bo granie bez tej perspektywy jest takie dziwne. O, to jest chyba lepiej. Dobra, może na średnich to po prostu będzie lepiej działać. O, dalej są te ścinki, nie wiem pojęcia czemu. Może na niskich nie będzie. No. No dalej są, ja nie wiem, czy to jest spowodowane. Jeżeli ktoś wie, to możecie napisać mi w komentarzach, bo ja naprawdę nie mam pojęcia, czym to jest spowodowane. Czym to może być spowodowane. Dobra, bez zbędnego gadania, bo już się rozgadałem. A, buty. Udajmy się w takim razie na, zim, na zimną równinę, a zimnej równiny poszukamy przejścia na kamienne pola. Przypominam, że gramy w trybie na hardcore, czyli jeden, jeden raz giniemy, koniec gry. Czyli będę po prostu Let's Playa prowadził do takiego stopnia, jakiego uda nam się dojść. W tym też nie będę wcale przechodził gry tak w stu procentach, że wszystkie, wszystkich potworków muszę zabić, coś takiego. No jeszcze będę normalnie szedł, co znajdę, to zabiję i jakoś ten ex powinien tam pójść. O, indycyjnie, świetnie. No, zdychaj. Jeszcze jeden jest? Nie, jest jeszcze jeden. Dobra, już go nie ma. Identyfikację weźmiemy. Tu, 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 tu jest, tu jest jeszcze jeden. No kurde, te ścinki są denerwujące, przyznam. Nóż do rzucania weźmiemy. Nóż eteryczny coś tam będzie wart. Kutary są zwykle tanie. Miksturkę wytrzymałości weźmiemy, bo na pewno się przyda. No chodź tu. O. Dobra, tu nic. Miksturkę zdrowia, a sobie łykniemy, co tam.
Ojeju, jeju. Dobra. Jeżeli słyszycie taką jakby piosenkę graną w tle, no to przepraszam, ale mieszkam niedaleko kościoła i nasz proboszcz wykombinował sobie takie coś, że tutaj będą grały trąbki. To już tak z trzy lata już jest. Tego się już można przyzwyczaić, ale no, na nagranie niestety nie mogę tego uniknąć. Teraz jest bodajże godzina ósma, dwudziesta, jak to nagrywam i właśnie o godzinie dwudziestej zawsze grają. Tego mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Ogólnie śmieszna sprawa z tym jest, że tak to gra, a tak zawsze gra to również o siódmej rano, kiedy ranne wstają z loża. I jak przyjeżdża do mnie na przykład jakiś mojego brata kolega, mojego brata kolega lub ktoś, kto jest przyzwyczajony, to rano zawsze się denerwuje, bo budzi go. To budzą go te trąbki. Budzą go. Ej, ja już przywykłem. Kiedyś mi też rano o siódmej budziło. Jako do szkoły pobudka. Ale teraz to... Teraz to już jest tak. Przyzwyczaiłem się to. Nie ma problemu z takim czymś. O, wielki talizman. Świetnie. Co on ma? O! Uuu! Jaki fajny kop do wytrzymałości. Nie będziemy mieli takich problemów z mm, zmniejszeniem się wytrzymałości. Ja póki co mam mało rzeczy, mało, mało y, tych y, a, a, amuletów, y, talizmanów w moim ekwipunku, więc możemy sobie to póki co nosić. Ale te spadki klatek mnie denerwują. Nie mam pojęcia dlaczego, dlaczego tak jest. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Jak mówię, jak ktoś wie dlaczego i co mam zrobić, to proszę, żebyście napisali w komentarzu. Bo ja nie chcę się tym tak męczyć. Może to się po prostu stabilizuje, ale na razie takie spadki są po prostu denerwujące. Może to jest po prostu gdzieś to konfiguracja, nie wiem. Graficzny, nie wiem. Kontrast? O, dobra. Tutaj coś zmieniam. Oświetlenie. Oświetlenia? Aha. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra, nieważne. Jakoś to przeżyjemy. No, nasza najmniejsza awansowana poziom trzeci. Ja kiedy ja mam czwarty. Ale spokojnie. To dopiero początek gry. Wszystko się nam jeszcze ułoży. Oczywiście, ale tu zaraz nie padnę. Trzymajcie kciuki. Zobaczymy, jak daleko uda mi się zajść. Ostatnio padłem na koszmarze, grając w trybie hardkorowym na, e, w takiej pobocznej lokacji w dżungli łupieżcy w trzecim akcie. Tam były takie małe kościeje, wys-, wyskoczyły i o! Bagienna czeluść, czy się jakoś nazywało. I No, miałem paladyna z świętym wstrząsem to i zapałem, to trzy razy sobie paladynek machnął, na, oni na, oni na hita, na hita zeszli. Mój paladynek też na hita zszedł. <laughs> Dlatego, no jakoś to tam przykre wspomnienie. Mam nadzieję, że teraz się uda. Znaczy na normalu tam jest w sumie mało, mało groźne. Te potworki też nie są wcale za mocne na normal, więc na normalu tam sobie poradzimy. Uuu. Dobra. Miał seryjne błyskawice, więc trochę te, trochę, troszeczkę te błyskawice klepały, ale daliśmy radę. Co ja podniosłem manę? Nie. To dobrze. Klucz sobie weźmiemy, orlą kulę sobie weźmiemy. Może będzie droższa. Znaczy no, droższa będzie. Ma tam lodowy pocisk, więc coś tam będzie kosztować. O, kolejny czempion. Bez... No. A więc tak. Dopiero do szóstego poziomu będziemy mieli święty ogień, potężny kop do obrażeń i wtedy już nie powinno być takich wielkich problemów. Wtedy to praktycznie będą szybko ginąć. Wtedy to już będę musiał zwracać uwagę na jakieś odporności, coś takiego, bo tak, to początek gry to te odporności nigdy nie są za duże, ale jak już tam się wypracuje, na przykład na drugim akcie już będziemy starać się podczas do walki z Urielem o jakieś odporności na zimno. Pewnie będziemy się bawić podczas walki z Urielem z miksturkami odtajania, jak to zwykle mam w zwyczaju się bawić. Na Diablo będziemy się bawić z odpornością na błyskawice i na ogień. No i na odporność, znaczy na obronę w miarę taką przyzwoitą, czyli jakaś dobra zbroja. No ale to dopiero jak dojdziemy. A więc da. A ja uważam, że dojdziemy tam to na luzie. Tylko powinniśmy jeszcze tak uważać na to wszystko tutaj, żeby tak nie paść, to głupio. Powinno, powinno nam się udać. Trzymajcie kciuki. Mhm, nic. Musimy dać tutaj waypoint i kamienny kręg. Czyli tam, gdzie będziemy mieli portal do Tristram, żeby uratować Deckarda Kane'a. Ja ogólnie mówiłem, że ja nie będę zagłębiał się w fabułę. Po prostu może czasami coś dopowiem, jeżeli chodzi o zadania, jakie wykonujemy. Ale ogólnie fabułę to ja się za wiele nie będę zagłębiał. Może czasami tam opowiem jakąś historyjkę albo coś, ale to pewnie rzadko. No chyba, że chcecie, żebym opowiadał o czymś, to piszcie w komentarzach oczywiście. Ja czytam te komentarze, bo w sumie za dużo ich też nie ma na początek.
No, czułem, że... O, szafir nam wypadł, świetnie. Ja mam takie wrażenie, że może, mogą mnie te dźwięki zagłuszać. Ściszę sobie jeszcze troszeczkę. Albo po prostu mi się tylko wydaje. Musiałem sobie to ogarnąć na filmiku. Nie wiem jak w pierwszym odcinku. W pierwszym odcinku raczej mnie nie zagłuszało, więc... Wiem, że w piątym akcie są te głosy dziwnie, jakoś dziwnie zrobione. Że tam trzeba po prostu ściszyć dys... O ty dzień. Full ekwipunek mamy. Kurde, te spadki klatek są denerwujące. Ale czemu one takie są? Ja nie mam pojęcia czemu. Nagrywam Frapsem. Podczas nagrywania Frapsem Diablo jeden nie było żadnych problemów, żadnych ścin. Kiedyś też próbowałem coś tam nagrać z Diablo wcześniej, miałem jedno podejście. Ale... No nie miałem za to, nie miałem dużych problemów z tym. Z tymi spadkami klatek po prostu, ale... Teraz nie mam pojęcia czemu. Nie, sprawdzę w internecie, może coś tam po prostu pisać na ten temat. Może po prostu mam coś w Frapsie ustawić albo coś. Nie mam żadnego pojęcia. To się zobaczy. No, kurde, no te spadki są coraz większe. Kurde. To mnie drażni. To mnie denerwuje, po prostu. To mnie denerwuje. No właśnie, no i tak sobie... Kurde. Nie, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, co się dzieje. Hmm.
Jestem przeciążony.
Kurde. Dobra, idziemy do, do miasta. Idziemy do miasta. Kurde, no. Nie mam pojęcia, co się dzieje z tymi spadkami. Nie, nie, nie wiem jak naprawić, ale...
Witaj w imieniu zakonu.
To mnie denerwuje. O, odpowiedź na ogień pięć. Ale nie, nie chcę osobą obronę. Przywraca wytrzymałość, nie mam zręczność. Nie dziękuję. trzy do energii, trzy do many. Nie dla mnie, nie chcę. Mój pierwszy amulet, ale nie chcę. Co mi daje mana? Praktycznie nic. No, a zręczność zawsze się przyda. Dobra, troszeczkę kasy, to, troszeczkę to, rezystowe. Oj, ten kaptur właśnie chcę sprawdzić, bo najprawdopodobniej będę go nosił. No jest. Ale lipa. Lipa. Niech mam lepszy. Znaczy nie no, obronę ma lepszą, to go wezmę, ale... Wcale to taki dobry, dobry, wcale taki dobry nie jest. Lipa. Dobra. Zdeponujmy pieniążki.
W takim razie deponujemy pieniążki. Pieniążki.
Dobrego dnia!
O właśnie, co tu mamy? To. To to zakładamy. A to będzie dla najemnika, dla drugiego aktu, więc naprawimy swój sprzęt u Charcy, zobaczymy, może ma coś lepszego.
Czym mogę ci pomóc?
Obecnie w niczym, dziękuję. Co ty tu masz takiego? Co to jest? A, lipa. Najpierw wbijamy już poziom szósty i mamy święty, święty ogień, więc zbieramy klejnociki. Będziemy je miksować. <laughs> Będziemy miksować klejnoty. To jest. To jest, będziemy miksować klejnoty. Dobra, gdzie? O, tu jest krąg, tu będzie rakaniszu, którego sobie trzeba zabić. Może zostawi nam jakiś unikat? Ale gdzie ja się naprawię na unikaty? W sumie mogą i często wypadają w pierwszym akcie jakieś tam unikaty. Na przykład raz miałem pałkę. Nie, miałem sztylet w pierwszym akcie, wypadł mi bodajże mewa. On miał tam odporności na... Nie, odporności nie miał. On miał szansę na znalezienie magicznych przedmiotów sto procent. No i chodziłem chyba przez dwa poziomy trudności z takim sztyletem. Po dwóch. I się bawiłem. Szczególnie teraz będziemy też musieli popracować nad jakimś właśnie większą szansą na magiczne przedmioty, bo przy moim trybie gry to trzeba trochę jednak liczyć na ten, na tą szansę na lepsze przedmioty, bo bez lepszych przedmiotów to sobie nie damy rady. Dobra, damy tutaj szybko te punkciki i święty, święty ogień. I w odporność, która daje premię. No, najemnik mi padł. Dobra, teraz możemy się tam bić. Na hita. Na hita schodzę, pięknie. O, szafir kolejny świetny. Trzeci. Gdzie jest ten rakaniszu? Gdzie uciekłeś? Gdzie ty, rakaniszu, uciekłeś? Tu jesteś. Dobra. Sztylet zostawił. No dobra. Dobra, jakie mam wrażenia? dwanaście czterdzieści sześć. Damy sobie jeszcze trochę w zręczność. Dobra, to tylko waypoint znaleźć, a potem tu już widzę jest zejście do tej jaskini.
Może Akara potrafi rozwiązać tajemnicę tych kamieni.
No ja, Kara potrafi, potrafi. Ale to jeszcze nie teraz. Mm, musimy znaleźć punkt nawigacyjny. E, wiecie co, ja zrobię krótkie cięcie. Postaram się poszukać w internecie, co ja mogę zrobić z tymi cięciami, bo, bo te spadki F P S po prostu są drażniące i nieprzyjemnie się mi, mi się teraz gra, więc zobaczymy za chwilę. Dobra, jestem z powrotem. Nie znalazłem informacji, jak mogę to naprawić. Nie mam pojęcia, czym to jest spowodowane. Ale na, jak już nagra, nagrywam ten odcinek, to jeszcze nagram ten jeden odcinek. Po czym e, po prostu jakoś spróbuję to ogarnąć tą własną rękę. No bo jakbym jak mam całą grę przy takich ścinkach grać, to po prostu to, to mi się nie chce, bo to jest po prostu nie... nieprzyjemnie się gra. Kurde, gdzie ten waypoint?
Dobra, do wyrzucenia to nie. No to nie jest, to wezmę. Nie mam pojęcia, może w, w opcjach graficznych muszę wyłączyć. Rozmycie wyłączyć. Nie mam pojęcia, zielonego pojęcia nie mam. Bo mm, tu trzydzieści F P S cały czas jest. Konfiguracja sterowania. Nie no, konfiguracja sterowania na pewno nie. Auto, autocentrowanie, pokaż drużyny, pokaż imiona. Nie mam pojęcia, kurde. Czym to jest spowodowane? Hmm. No dobra. W pierwszym odcinku o, o tyle nie miało to takich e, chyba ścin tak często nie było. W pierwszym odcinku. Też nie jestem pewien. W pierwszym odcinku chyba nie było aż tak źle, ale teraz to już naprawdę jest denerwujące po prostu. Ale przez to, że jak nie nagrywam, to wszystko działa zajebiście. Nie mam pojęcia, w czym jest problem. No kurde. Zawsze jakiś problem musi być. Zawsze musi być jakiś problem. Hmm. Gdzie ten waypoint? Tu jest. No. Dobra, przynajmniej jedno. Dobra, idziemy na ten... to zejście. To jaskinię, potem idziemy na mroczną knieję i z mrocznej kniei... O, jest kapliczka doświadczenia. A przyda się, nie powiem, przyda się. Obrażenia i obr-, obrażenia obszarowe, czyli te, które oni otrzymują, o. No to ogólnie przez cały normal będziemy z, tym, z tą zdolnością chodzić. No a zapewni nam obrażenia przez cały normal. Na koszmarze sobie zmienimy na coś innego. Robimy reset umiejętności. Najbardziej opłacalny. Co tu mamy? Zjechać dziadu. Kapliczka zbroi. To sobie weźmie zbroję. Nie, mam, mam doświadczenie, to nie. To wolę doświadczenie pobiegać sobie chwileczkę. Dobra, gdzie to zejście może być? Strzelajmy. Obstawiajcie, gdzie to może być. Mi się wydaje, że na dół tutaj. To może zejdziemy sobie i sprawdzimy. Też znając mnie, to mam pecha i nie mam racji. Ale przekonamy się. Cholera, wszystkie te przedmioty tak lecą. No chodź, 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 chodź. Gdzie uciekasz? To nie boli. To jak sen. No chodź tu, to jak sen. Krówko. Ciekawe, czy wiecie, z czego to jest tekst. Też na pewno wiecie. Kto, kto wie, to niech się pochwali w komentarzu.
To jak sen krówka. Bardzo rozpoznałem. O, zniekształceni. Tu, łatwiej się. Schodzą na hita. A to co? Może. Gdzie to zejście jest? Pomyślmy. Wydaje mi się, że gdzieś tu może być bliziutko. Ups, czyżby? Jednak nie było. O, duży topór, duży topór sobie weźmiemy. Sobie weźmiemy, nie mów se, bo wieśniacko brzmi. Kurde. Muszę się poprawiać. Jak będę tak głupio gadał, to mi poprawiajcie w komentarzach. Muszę się tego oduczyć. Se to ja sobie mogę sobie w dupę coś wsadzić chyba. Dobra, tu nic nie ma, nie chcę nic. O, ci tam pięknie pani. W sumie na pierwszym poziomie to jest ta aura, ma tylko ile ma metrów? cztery metry, no to jest mało. No ale z poziomem to ona się będzie rozwijać i w końcu będzie miała te szesnaście przecinek sześć metra na dwudziestym poziomie, no to ona będzie trochę, troszeczkę robić przeciwnikom. Szczególnie jeżeli będę biegał pomiędzy dużą ilością przeciwników, a wtedy obrażenia ta czterdzieści ileś do pięćdziesięciu ileś będą te obszarowe wynosić, więc wtedy będzie ładnie, ładnie te obrażenia wchodzić procentowo, tak chodzi ogólnie. Bo już takie dwudzieści, z trzydzieści takich właśnie upadłych by dostało takimi obrażeniami, no to to byłoby ciekawie. Chyba to tu będzie zaraz, co? Chyba tutaj będzie to zejście. O, czy tu był jakiś czempionik? No, zniekształceni. Co, niech trochę doświadczenia jest, więc dobrze. I co, jest tutaj to zejście? No jest. Mroczna knienia. Na mrocznej knieni musimy znaleźć waypoint. Jak i drzewo Inifusa. Strzegące przez... Strzeże go kto? Yy, kurde. Yy, trzewio... Nie, jak, jak on się nazywał? Cholera, zapomniałem. Ten, ten, który zawsze strzeże tego drzewa, on się nazywał... O, Szyszak. Szyszak weźmiemy. Szyszak to już lepszy hełm, taki metalowy. Poziom siódmy, a ten poziom siódmy. Hmm. Dobra. jedenaście obrony, świetnie. Lepsza obrona. Nasza najniżka w ogóle padła. Musimy być w mieście. Jak będziemy w mieście, to trzeba wkrzesi-, skrzesić. Kurde, no te F P S-y mnie zaczynają już denerwować. Nie, nie, muszę coś z tym zrobić, bo ja nie mam pojęcia, ale muszę... Kurde, nie wiem co mam z tym zrobić właśnie. Nie mam pojęcia, co ja mam z tym zrobić. W ogóle to poziom wbiłem. Może bym rozdał punkciki. No to rozdam trochę w żywotność. Wdychać. Czaszek nie zbieram. I drugi poziom do świętego ognia. I obrażenia znowu nam wzrosły.
No świetnie. Dobra, teraz znaleźć to drzewo i znaleźć waypoint. Teraz w tym odcinku moje założenie było, że dwa questy na odcinek. Ten odcinek będzie z jednym questem, bo muszę coś po-, muszę popracować po prostu nad tymi ścinkami, no bo te ścinki to po prostu, o, jest jakiś czempionik, którego sobie zgasimy. O, cholera, bo mnie zabije. Przypomnę, że gram na hardkorze. Nie mogę tak pędzić. Biorę tu sobie miter, miksturkę, miksturkę. Pikonej zbroi nawet nie biorę, nie chcę mi się ich zbierać. Tu jest zejście na wyżynę Tamoe, to też dobrze, dobrze że znaleźliśmy. Potem nie będziemy musieli szukać. Miksturkę wytrzymałości sobie wezmę. pięć dwadzieścia cztery. Trzeba będzie skoczyć do Chelsea. Naprawić sprzęcik. Żeby nie było. No kurde. Denerwujące to jest. Dużo ich tu jest. O, szyszak dobrej jakości wypadł. Czyli pewnie jeszcze z większą obroną, tak? No jak, trzynaście, no to zmieniamy. A ten damy najemnicę, jak ją wskrzesimy. Cholera no. Głupie F P S-y, musicie spadać. To są takie, nie, nie spadki F P S, tylko takie zacinki są. A zacinki są denerwujące, przyznam. Bardzo denerwują.
Nie mogę nieść nic więcej.
Kurde, za dużo mi tych, nie dowolę sobie wielką pałkę. No, fuck you. Co ona ma? Eee, jedno miejsce na klejnot, to nie, nie będę tego brał. Znaczy nie będę tego używał. Po prostu, jakbym miał dwa miejsca na klejnot, to byśmy mogli jeszcze jakąś celność ładować w nią z klejnocików albo coś. Na początek i z tego korzystać, ale tak, nie chcę się. O, czempionik? Tak. Gdzie uciekasz? Do widzenia. Uuu, z jakimś dogiem, no. O.
Jestem zmęczony.
Niebieski szyszek. To już musimy wziąć. Koniecznie. Kurde. Żadnej frajdy z gry teraz nie mam przez te zacinki. Praktycznie tylko się denerwuję. O, kolega do mnie napisał. Najprawdopodobniej. Zawsze jedno. O, tarcza! O, panie. To trzeba wziąć. W dupie z szyszakiem. <laughs> O, jest wipe. Dobra, skoczymy sobie do tego miasta. No kurde, jak te F P S y spadają, to już zaczyna denerwować. Po prostu denerwuje. Cholera. Hmm. No i świetnie. No i świetnie. I mamy nową, nową tarczę. Are you fucking kidding me? Nawet się zacina, jak jestem w ekwipunku. To po prostu już jest, mam nerwy. Teraz się denerwuję.
Cholera. Nie, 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 to już mnie denerwuje, po prostu przepraszam was, ale mnie to denerwuje.
Dobry wieczór.
Dobra, wiecie co? Ja skończę ten odcinek teraz. Przepraszam was za taki krótki odcinek, ale no widzicie sami przez te spadki, to po prostu nie idzie grać. Postaram się zrobić coś do następnego odcinka, żeby to naprawić. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku, zagrajmy w Diablo. Cześć.